To, że udało mi się zdobyć wszystkie trzy Jowity, to już pewnie wiecie. Natomiast udało mi się zdobyć instrukcję obsługi od Jowita typ mod siedemset jeden, czyli od jedynki. I na kilka ciekawych rzeczy chciałbym Wam zwrócić tutaj uwagę. Zobaczcie, ile zalet ma taka Jowita. Ma pięć zakresów fal i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie jest najważniejsze, ale najciekawsze jest specjalna konstrukcja pojemnika zasilania. Daje możliwość zasilania odbiornika za pomocą trzech różnych typów ogniw R dwadzieścia, R czternaście i trzy R dwanaście. I to jest tu ładnie rozrysowane. Ja ten pojemnik mam jeszcze uszkodzony. Natomiast zobaczcie, widzieliście o tym? Duże R dwadzieścia wkładało się tak po kolei. Przy pomocy ruchomej płytki kontaktowej przesuwało się jedną płytkę. Można włożyć baterię R czternaście i w poprzek pojemnika można było włożyć dwie baterie płaskie. To, co kolejne ciekawe, ciekawa rzecz, to zobaczcie, dla na R dwadzieścia radio powinno pracować około stu czterdziestu godzin, na R czternaście sześćdziesiąt, a na tych trzy R dwanaście około trzydzieści godzin. Moim zdaniem to bardzo ciekawe. Można również odbiornik zasilać z zasilacza Z O T jeden. Ja już kilka takich zasilaczy u siebie prezentowałem. Kolejna ciekawa rzecz to jak są nazywane te wtyczki. Tutaj jest gniazdo. Gniazdo my je nazywamy D I N, D I N pięć lub D I N trzy, a te wtyczki są nazywane, cytuję, w celu odtwarzania nagrań płytowych należy włożyć przewód adapteru zakończony wtykiem W M trzy lub W M pięć. Czy wiedzieliście, że kiedyś te wtyczki nazywały się W M, nie D I N, ale jest jeszcze kolejna ciekawostka. Na dwudziestej stronie instrukcji opisano, jak podłączyć głośnik zewnętrzny. Jeżeli tym pinem, tym kropką ustawimy do góry, odbiór będzie możliwy zarówno przez jeden głośnik, jak i d-, i drugi. A jak umieścimy pinem do dołu, to będzie audycja odtwarzana tylko przez głośnik zewnętrzny. No właśnie, ale ciekawostka. Wiecie, jak się ta wtyczka nazywa? My potocznie tą wtyczkę nazywamy kropka kreska, a ona, zobaczcie, nazywała się kiedyś W D G. W D G. To moim zdaniem bardzo ciekawe. Zobaczcie, instrukcja z szóstego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Proszę Was o łapki w górę, komentarze. Przypominam, że można postawić mi kawę.